Witajcie drodzy YouTubeowicze, Kazan z tej strony, a przed Wami zestaw o numerze 70841, Kosmiczna Drużyna Benka. No tutaj mamy angielską nazwę, niestety polskich pudełek nie ma. Zestaw z serii The Lego Movie druga część, czyli Lego Przygoda dwójka, 68 elementów, oczywiście tutaj nie ma informacji o tym na pudełku, no bo po co? LEGO lubi to trzymać w tajemnicy przed europejskim klientem, nie wiem czemu. Wiek zalecany 5+, u góry pudełka Benek w skali 1 do 1, zabawka nieodpowiednia od 0 do 3 lat i gdzieś tutaj kraje będą wypisane pochodzenia elementów. O tutaj, ale jest już ich tyle, że nie wiadomo tak naprawdę skąd te klocki podchodzą. No i z tyłu mamy pokazaną całą ekipę podpisaną, każda figurka ma imię i pojazdy, które są zbudowane z klocków dołączonych do tego zestawu. Do zestawu dołączono oczywiście instrukcję w formie książeczki, która prowadzi przez proces budowy w bardzo szczegółowy sposób. Niepotrzebnie szczegółowy, naprawdę. Dodajemy tu po jednym klocku do bardzo małych konstrukcji, przez co tracimy czas na wertowanie tej książki. O, tutaj znajdziemy symbol, że mieszany papier, jakoś tam ekologiczny bardziej niby ma być, no ale po co robić tyle stron na coś tak naprawdę prostego. W latach 90. mielibyśmy taką jedną karteczkę poskładaną, rozłożylibyśmy i szybciej by się dobudowało i przyjemniej. Taka instrukcja jest według mnie po prostu zbędna. W zestawie znajdziemy parę elementów zapasowych, fajnie, że znajduje się wśród nich taka oto dźwignia. Rzućmy okiem na główną atrakcję tego zestawu, czyli figurki. No jest to oczywiście figurka Benka z tym charakterystycznym uśmiechem, który znamy z filmu. Tutaj odlanym uszkodzeniem, niby uszkodzeniem jego hełmu, startym nadrukiem, który sugeruje, że ta figurka ma już wiele lat. Wygląda on bardzo dobrze, no tak jak w filmie w pierwszej czy drugiej części. No i tutaj możemy oczywiście jeszcze zmienić mu minkę, gdyż główka jest nadrukowana z obu stron. Tak może się też prezentować. Bardzo dobra figurka, ładnie odlana, chodzi z oporami. Nie mam tutaj do niej żadnych zastrzeżeń. W zestawie znajdziemy również inne figurki astronautów. Tutaj mamy Jennego. On jest ubrany w biały uniform i ma klasyczną Lego główkę, dwie kropki, uśmieszek i to jest super. I cała reszta figurek wygląda tak naprawdę w ten sam sposób, tylko w innych kolorach. Tutaj mamy Kenny'ego, cały na żółto, co dość ciekawie wygląda z jego żółtą główką, no bo jest naprawdę 100% żółty, on dostał wykrywacz metali, fajny element. Również dobrze się prezentuje. Tutaj już nadruk nie jest tak starty jak w przypadku Benka, tylko wygląda jak nowy.
Oryginalny nadruk w figurce wyjętej z zestawu z lat 70., 80. No i dostajemy również taką figurkę Lenego. On jest już różowy i tutaj to jest plus minus tego zestawu, gdyż w klasycznych zestawach LEGO Space nie było różowych ludzików. Tutaj dostajemy różowego, więc no jeśli ktoś ma pełną kolekcję, no i chciałby mieć kolejny wariant kolorystyczny, no to może taką figurkę sobie kupić, uzupełnić tą kolekcję, poszerzyć ją i dodać właśnie różowych astronautów. No ale jeśli właśnie nie mieliśmy w ogóle żadnych figurek, no to nie otrzymujemy takiej wiernej oryginałowi tej serii klasycznej LEGO Space, tylko dostajemy coś nowszego, nowoczesnego i tak ta figurka po prostu wygląda. Więc w zależności jak do tego podchodzicie, no to jest to plus albo minus, że dostajemy takiego koloru figurkę. W zestawie znajdziemy również konstrukcję przedstawiającą robocika, składającego się naprawdę z kilku elementów, ale prezentuje się on świetnie. Dysk, który widzicie, jest jego nóżką, ma antenkę u góry, tutaj jakiś wizjer, kamerę, coś takiego, rączki. Super się prezentuje, pasuje do tego, co widzieliśmy w zestawach klasycznych LEGO Space. Kolorystyka, kształt, elementy jak najbardziej na plus. No i pojazdy. Tutaj pragnę pochwalić LEGO. Prezentują się one bardzo dobrze, nawiązują swoją konstrukcją właśnie do tych klasycznych budowli. Wyglądają jak żywcem wyjęte z lat właśnie 70., 80. Rzadko się widzi takie skosy teraz w konstrukcjach, przynajmniej według mnie one troszkę ustąpiły bardziej zaokrąglonym elementom. Mamy tutaj nadruk przedstawiający logo serii Space. To jest plus, że to nie jest naklejka, to jest nadruk i świetnie się prezentuje na tym elemencie. On jest taki troszkę chropowaty. Tutaj to siedzenie to jest również klasyczny element i on bardzo dobrze pasuje z tymi butlami, które znajdziemy na plecach figurek. Zobaczcie, te butle się tutaj wkomponowują idealnie, nic nie zawadza, nie przeszkadza, pasuje to świetnie. Jedynym zastrzeżeniem do tego pojazdu latającego, które mam, to jest ten uchwyt tutaj do tej anteny. Takiego elementu nie użyto by w tamtych latach, według mnie on się pojawił dużo później. Nie jestem pewien dokładnie, w których latach ten szczypiec taki zadebiutował, jednak to jest element, który mi nie pasuje. Możemy to sobie wymienić, zastosować inny. Oczywiście konstrukcyjnie to jest bardzo dobre rozwiązanie i nie mam do niego żadnych zastrzeżeń pod tym względem, ale chodzi tutaj o nawiązanie do klasyki i warto o tym wspomnieć. Tutaj z przodu możemy sobie wyobrażać, że ma jakieś działka, czujniki. Super, super. Poza tym jednym takim błędem to jest super. No i taki mamy jeszcze łazik. O, tutaj te elementy już bardziej mi pasują, choć wydaje mi się, że w tamtych latach użyto by takich mocowań na płytce 1 na 1 z odstającym mocowaniem, a nie na cegle.
że po prostu byłby taki cienki element, tutaj dwa klocki jeszcze nad nim, pod nim i tak by to wyglądało, ale to jest dobre rozwiązanie, fajnie wygląda. To jest prosty pojazd na moich ulubionych kołach od LEGO, tych takich malutkich. Kiedyś nazwałbym je mniejszymi, teraz to są malutkie, prawie jak deskorolki w przypadku dużych zestawów współczesnych. No i tutaj mamy jeszcze takie dyski, ślizgacze, które wzmacniają nam tą konstrukcję od spodu. Wydaje mi się, że czegoś takiego też by nie zrobiono właśnie w klasycznym LEGO Space. Tych tutaj progów nie jestem pewien, może coś takiego by się pojawiło. Też nie pamiętam, kiedy zadebiutował ten element, ale no tak to wygląda. Tutaj też te płytki z dwoma studami, też wydaje mi się, że to później się pojawiło, że byłyby tutaj płytki w pełni ostudowane w klasycznej konstrukcji. Jednak jeśli posadzimy figurki, ten łazik jak najbardziej pasuje do tego, co można zbudować z zestawów z klasycznego LEGO Space. Na pewno nie będzie odstawał wyglądem, kolorystyką, on nie jest przeładowany, jest minimalistyczny i o to chodzi. Dobrze się prezentuje. No i zawsze możemy go sobie troszkę przebudować. Przejdźmy do podsumowania. Na początku tradycyjnie fakty cenowe. Za zestaw na stronie LEGO zapłacimy niecałe 45 zł. W sklepach jego cena jest niższa z reguły, około 43, a widziałem go nawet za 33 zł przecenionego, więc w takiej cenie dostajemy 4 figurki, robocika, 2 proste pojazdy i według mnie jest to naprawdę uczciwa cena. Zestaw jest no dosyć ciekawy, dla mnie przynajmniej. Jako fana LEGO z lat 90. Te również starsze serie pobudzają moją wyobraźnię. No wtedy nie miałem okazji, bo mnie jeszcze na świecie nie było, uczestniczyć w tym wszystkim i budować te zestawy z tamtych czasów. Ale no, darzę tą serię sentymentem i rozumiem, że na niej zbudowane zostało LEGO, które znam z lat późniejszych. Dlatego ten zestaw mi się bardzo podoba. To, co chciałbym w nim jeszcze zobaczyć, to może kolejną główkę, taką jak tę klasyczną, żebym mógł zamienić Benkowi na właśnie klasyczną z taką minką zwykłą, a nie po prostu z tym wielkim jego uśmiechem. Jest to oczywiście zestaw nawiązujący do filmu i tak tam postać wygląda, więc to oczywiście pasuje. Jeśli chodzi o udział tych postaci w filmie, no to Benek jest postacią drugoplanową, która no, odgrywa tam jakąś rolę, ale nie za wielką, a już te trzy postacie tutaj praktycznie żadną, widzimy ich tam w przebitce, no nie odgrywają głównej roli, więc pod tym względem nie jest to jakiś zestaw atrakcyjny dla fanów filmu. Ja osobiście drugą część LEGO Przygody oceniam nisko. Według mnie pierwsza część była dużo lepszym filmem, dwójka już niestety nie. No, oglądałem go w kinie, ale no, jedynka jest dużo, dużo, dużo lepszą częścią. To jest oczywiście moje zdanie, nie musicie się z nim zgadzać. Niemniej jednak sam zestaw należy polecić. Według mnie jego wartość no jest odpowiednia. Polecam się w niego zaopatrzyć, jeśli lubicie serię Space. No i napiszcie mi, co wy o nim sądzicie, czy go posiadacie, jakie zwariowane konstrukcje kosmiczne budowaliście. Również możecie wrzucić swoje zdjęcia takich konstrukcji na grupę na Facebooku Kowale Kazana, gdzie fani mojego kanału no, wrzucają zdjęcia swojej twórczości, czy to konstrukcji klockowych, czy modelarskich. Zachęcam do dołączenia. Oglądaliście rzut okiem na zestaw Kosmiczna Drużyna Benka na kanale Kazana. Pozdrawiam Was, cześć!